Pięć pomysłów na prezent dla gadżeciarza. Wybór prezentu ze świata gadżetów to może być najtrudniejsza misja tych świąt, ale nie musi. Przekonajmy się. Z fanami technologii pewnie kojarzą wam się gry. Mnie też, więc wpadłem na pomysł z turbo profesjonalną myszką dla gamerów. To prawdziwy bolid wśród klikaczy. Ma jedenaście intuicyjnie rozplanowanych przycisków, precyzję i czas reakcji można dostroić do swojej powierzchni grania, przełączać czułość podczas gry, a nawet kontrolować jej wyważenie, dodając lub odejmując magnetyczne ciężarki. Istne centrum dowodzenia wirtualnym światem. Na wagę złota dla tych, którzy chcą nim zawładnąć. No a teraz dodamy trochę gazu. Dosłownie. To jest Soda Stream, czyli maszynka, która zwykłej wodzie daje gazowanego kopniaka i zamienia ją w orzeźwiający i zdrowy napój. W zestawie znajdziecie też kilka syropów do eksperymentowania z recepturą, więc przy okazji to szansa na odkrycie własnego specyfiku. Do kuchni, do biura, jak wolicie. No w każdym razie jest moc. Uwaga! W zanadrzu mam jeszcze więcej mocy. Oto bezprzewodowy głośnik z Bluetoothem. To idealne rozwiązanie dla tych, których wkurza pajęczyna kabli przy biurku i dla tych, którym brakuje soczystego dźwięku w terenie. Głośnik bez problemu łączy się ze smartfonem czy tabletem i działa do dziesięciu godzin na akumulatorze, więc plenerową imprezkę bez problemu obsłuży. Zasięg do dziesięciu metrów. Wygląd do wyboru, do koloru. A teraz coś z zestawu pierwszej pomocy dla mobilnych fanów technologii. Powerbank, czyli ładowarka, która nie potrzebuje kontaktu. siedem tysięcy osiemset miliamperogodzin wystarczy, żeby w podróży naładować każdą zabawkę. A jeśli wolicie sprawić swojemu gadżeciarzowi domowy, a przy okazji ekologiczny bank energii, to pomyślcie o ładowarce solarnej. Taka jak ta przy okazji świetnie wygląda, więc to energia dla urządzeń i ozdoba dla wnętrz. No a na koniec trochę sobie odlecimy, co? <laughs> Dla amatorów rodzinnego kina akcji niewielki dron z kamerą H D, dzięki któremu imieniny cioci mogą mieć coś z Gwiezdnych Wojen. Ten model oddala się do stu metrów i lata bez ładowania przez czterdzieści minut. Zabawka wysokich lotów, mówię wam. No i to już wszystkie moje pomysły na prezent dla gadżeciarza. Jeśli wybraliście swojego faworyta, to w opisie filmu znajdziecie linki do aukcji. A pomysły na prezent dla mamy, babci czy dziewczyny już czekają na naszym kanale.